Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj was zapraszam na film, który jeszcze na moim kanale nie było i jak wam się spodoba, to będzie częściej, czyli kostka decyduje o moim makijażu, czyli mam takie dwie propozycje makijażu, czyli dwa tusze i jedną z tych tuszów ta kostka oczywiście wybierze, czy na przykład inny kosmetyk. Na przykład mam tutaj dwie palety, czyli z Wibo i z The Eveline Shining Mocha. Tutaj dwie propozycje, jeśli chodzi o oczy. I tutaj będzie tak, że ta będzie strona na przykład nieparzysta, na przykład wylosuję 1, a ta będzie parzysta na przykład 6. Tak mniej więcej mówię o przykładach. Na przykład jeśli wyjdzie nieparzysta, to na przykład tą paletą się maluje. Jeśli parzysta, to na przykład to. Tak oczywiście, tak mówię o przykładzie, to zobaczę, która będzie parzysta, która nieparzysta. I zapraszam Was do filmiku i do oglądania. Mam nadzieję, że wytłumaczyłam mniej więcej, o co chodzi w dzisiejszym odcinku będzie. Czyli będę po prostu wybrała dwa inne produkty, jeśli chodzi o makijaż, czyli tak jak Wam mówiłam, nie wiem czy dobrze, mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłam. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania, oczywiście zobaczycie w trakcie filmiku, więc zapraszam do filmiku i do oglądania. Pierwszą propozycją, którą tutaj mam, to są pędzle do podkładu, czyli gąbka, oczywiście zaraz pójdę też zmoczę tą gąbkę i pędzel do makijażu. Powiem Wam, że jeśli chodzi o pędzel, to ja nigdy się maluję pędzlem, w ogóle uważam, że pędzel, w ogóle jak smaluję pędzlem tym podkład, to mi smugi robią. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku, bo jeszcze chyba tego nie wiem, czy korzystałam z tego, czy też nie. Raz korzystałam i nie było smug, ale wiadomo, teraz może być inaczej. A tutaj mam gąbkę. I zawsze, jeśli bardziej o... to zawsze używam gąbki, bardziej mi wygodniej wtłaczać jest podkład, więc tutaj mam nieparzysty pędzel i nieparzysty gąbkę. Oczywiście będę musiała jakoś zmoczyć. Tutaj gdzieś mam. Oczywiście już będę szła. Może będę miała takiej wodę sprayu i będę na pewno zmaczała, jeśli wybiorę gąbkę. Bo oczywiście pędzel zmoczony jest. I zapraszam do filmiku i do oglądania. Tutaj mam kostkę. Jest nieparzysta, czyli piątka. Mogę nazwę pokazać, czyli pędzel. Jeśli chodzi o przyrząd do podkładu, czyli pędzel. Dobra.
Czyli gąbka odpada i teraz jeśli chodzi o podkłady. Podkład mam z Eveline i podkład mam z Catrice. Oba dwa bardzo lubię te podkłady, bo mi się dobrze nim maluje. W ogóle nie robi mi się skorupa, bo mam bardzo suchą i przesuszoną skórę, więc te podkłady dla mnie są idealne i to są moje dwa ulubieńce, jeśli chodzi o podkłady. Bardzo je lubię. To są podkłady nawilżające z tam wodą, chyba, dodatkiem wody, jak dobrze pamiętam. I tutaj te podkłady bardzo właśnie lubię i będę teraz je losować. I też zostawiacie komentarze, bo oczywiście komentarze zawsze łapkuję i zawsze daję serduszko. I też fajnie, że piszecie swoje propozycje. Oczywiście te propozycje na pewno zrealizuję. Zapewne mam w planach realizować tych propozycji, więc zaraz to wybiorę. Oczywiście to jest w razie wstępu. Jeszcze łapkę w górę i subskrypcję kanału, jak nie wiem, czy na początku mówiłam. I teraz nieparzysta, czyli Catrice. Okej, dobra. Czyli tutaj Catrice, jeśli chodzi o wybrałam. Kolejny to będzie puder. Puder mam dwa. Tutaj mi się otworzą. Bo tutaj będę musiała tak zamknąć. Puder mam sypki Wibo, nie wiem czy widać w ogóle. O, teraz widać. I mam niesypki puder, czyli takie w kompakcie z Bell. Tak on właśnie wygląda i będę teraz losować, który to który. Nieparzysty, czyli Wibo, czyli ten puder. Oczywiście też, jeśli chodzi o ten puder, lubię. Tak samo jak się ten wybrała, to bym też się cieszyła, bo też bardzo go lubię. To jest jedyny w kompakcie puder, który mam i który używam od naprawdę wielu lat. Więc dobra, więc ten wybrałam, więc ten zostanie z nami. Jeśli chodzi o cienie, wybaczę, że tak nie alfabetycznie, a staram się, żeby to wszystko płynnie było. I teraz palety. Jedna paleta to jest paleta z Eveline, a druga to jest z Wibo, więc będziemy tutaj losowali, który będzie nieparzysty, czyli Eveline. Ok. Kolejne to będą korektory. Jeden korektor jest z Bourjois, a drugi to jest z Eveline, też mój ulubieniec i też bardzo go lubię. Ten też bardzo lubię, jeśli chodzi o korektory. I teraz parzysty czy nieparzysty? Parzysty, czyli mój ulubieniec, tak samo i Wibo, na żebym wybrał. Na żebym Bourjois wybrała, też bym była szczęśliwa, bo też bardzo lubię, jeśli chodzi o markę Wibo. Wibo. Wybaczcie, Bourjois, przepraszam, też na B. Kolejny to będzie do konturowania, czyli z Maybelline i z Eveline. I do wybrania oczywiście i ten z Maybelline bardzo lubię i z Eveline. Parzysty. Czyli zaraz wam pokażę. Tutaj dwójka wyszła, czyli parzysty, więc bardzo się cieszę, że wyszło właśnie też ten. Oczywiście ten drugi też bardzo lubię. Kolejne będą rozświetlacze. Rozświetlacz z Eveline, oczywiście ten samej wersji i oczywiście z Technika. Dwa też bardzo lubię. I teraz, a pewnie wam nie mówiłam, ale w nieparzystej stronie jest Technik, a parzyste oczywiście jest Eveline. I teraz nieparzysty, czyli Technik. Pokażę, że trójka wyszła. Czyli ta trójka też bardzo lubię ten, jeśli chodzi o rozświetlacz. Róża. Tutaj mam dwa róże. Jeden z Eveline, drugi z Max & More. Dwa lubię bardzo. I teraz tutaj położyłam tutaj właśnie na karteczkach i wylosowała nieparzysty, czyli 5 wyszło. Nieparzysty. Tak właśnie wygląda. A czy Max & More, więc też się cieszę, bo też go bardzo lubię. Kolejne to będą tusze do rzęs. Tutaj tusze do rzęs mam z Eveline, a drugi mam z Maybelline. I teraz zaraz będziemy wybierać szybciutko. Parzysty, czyli z Maybelline. Oczywiście też bardzo lubię. O, tak właśnie szczoteczka wygląda. Ok, czyli będę się tym malowała, ten na razie na bok. Oj, korektor mi padł. Ok. Musiałam podnieść korektor. No dobra. Teraz takie mgiełki do makijażu. Jeden mam z Eveline, a drugi mam z Golden Rose. Tutaj postawię między sobą i wyjdzie Golden Rose. Dobra. Czyli ten na razie. I tutaj dwie są szminki. Jedna jest Eveline, druga jest Lalala. I tutaj parzyste, czyli z Lala. No dobra, teraz zabieram się do makijażu. Pierwsze zacznę od oczu, zawsze od oczów zaczynam. Tutaj też staram się, żeby pewnie nie będzie mnie widać trochę, bo próbuję zobaczyć się, tak przybliżam, żeby ten makijaż wyszedł dobrze. Oczywiście bazy to bazy nie dałam oczywiście, tylko bazę dałam jako korektor, też można bazę korektorem też dać. To też bazę, dobra. Więc mi tam nie ma różnicy, czy baza taka, czy korektor, bo to jest chyba podobne. Dobra, teraz Moja paletka. No i będę teraz tą paletą się malowałam. Pierwszy oczywiście zacznę od bazowego cienia, czyli od takiego jasnego cienia. Okej, oczywiście okulary, to muszę na razie położyć. Dobra. Taki szybki makijaż, żeby oczywiście też nie przedłużać. I tutaj mam jeszcze inne. Dobra, postaram się tym czteroma jakoś coś zrobić. Dobra, może być ten i tak trochę otrząsnęłam. Zawsze otrząsam. Zawsze tej nadmiar sypuję, jeśli chodzi o cienie. Zawsze mi tak wygodnie jest malować właśnie na początku cienia, a później całą resztę. Dobra. Tu już mamy. Teraz nakładamy jakiś cień. Może ten. Taki cień. Już od razu na dole dam ten cień. Powiem, że jeśli chodzi o dolne powiekę, to zawsze mi oczy. Dobra. Zawią. Dobra. I ostatni element to taki jakiś tam, tutaj trochę jasny cień. Czyli ten bazowy może dam cień. O, będzie tak jasny na kącikach. To tak. Oczy zrobione. Tak staram się szybko zrobić, żeby sprawnie to wyszło. Dobra, cienie już są zrobione. Teraz po cieniach oczywiście będzie podkład. Podkład oczywiście wybrałam ten, a pędzel oczywiście wybrałam ten. Teraz staram się nabierać tutaj. Muszę przybliżyć sobie, wybaczcie, bo tak to niestety nie widzę. Boję się, że będą te prześwity, a ja tego nie lubię.
Ten jest podkład namierzający, więc może nie będzie takiego problemu. Jak zawsze oczywiście mam z innymi podkładami, że jest taki nie prześwity, tylko taki zarysy czy coś. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Mam nadzieję, że to się wydaje, że jest dobrze. Że nie ma takich jakichś machy. Oj. Myślę, że chyba trochę ciemnieje chyba ten podkład, tak mi się zdaje. Ale jestem pewna. Ale jeśli chodzi o kolor, to myślę, że on jest dobry. No dobra, teraz korektor. Korektor to jest. Korektor to oczywiście jest Eveline. Tak jak mówiłam, bardzo ten korektor lubię. Też na niedoskonałościach. Dobra. Okej. Jest już okej. Dobra, teraz puder. To jest puder. Puder to będzie właśnie ten z Wibo. To mi się powoli kończy ten puder, ale go bardzo lubię w ogóle. Puder. W ogóle lubię puder z Wibo. Możecie napisać w komentarzu, jakie wy lubicie kosmetyki, jakie wy polecacie. To są dobre. Dobra, więc tutaj pudru też nie chcę za dużo dawać, żeby wyglądać źle. Dobra, więc puder już jest ok. Teraz będzie konturowanka. Nie wiem, czy jakoś nie przesadziłam z tym.
Dobra. Konturowanie zrobione. Dobra, tak zawsze mniej więcej wiem, gdzie patrzę. Mam nadzieję, że okej. No dobra. Konturowanko zrobione. Teraz jeszcze róż. I ten róż, jeśli chodzi o ten róż, to jest bardzo mocny. I powiem wam, że jeśli chodzi o ten róż, to wam, jeśli chodzi o Max & More, jesteście ciekawi, czy te produkty są dobre, to powiem wam, że dobre. W ogóle trzeba uważać trochę z tym różem, bo on ma bardzo dobrą pigmentację. I można niestety przesadzić, można za dużo dać tego różu. Ale powiem wam, że naprawdę, jeśli chodzi o ten róż, to jest dla mnie jest dobre. Dobra, kolejny to będzie rozświetlacz. Rozświetlacz właśnie ten z Technika. Też go bardzo lubię. Chodzi o róż. Róż, rozświetlacz, przepraszam. <laughs> Róż. Róż i już. To się mówi, trochę tutaj dam tego blasku. I też bardzo lubię ten pędzel do rozświetlacza po prostu. Dla mnie jest idealny. Dobra. I teraz jeszcze oko. Maybelline. Dobra, oko już jest. Kolejny krok to będzie róż, rozświetlacz, bronzer jest i kolejny będzie pomadka. Pomadka oczywiście ta pomadka. Pomyliłam się i nie tą mgiełkę wzięłam, co trzeba. Właśnie, pomyliłam się do mgiełki. To ja zrobiłam. <laughs> Przynajmniej śmiesznie macie. Mgiełkę pomyliłam się niestety. Wzięłam mgiełkę nie więc wybaczcie, dobra. Jeśli chodzi o makijaż, będzie wszystko. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Tak, to proszę łapkę w górę i subskrypcję kanału. Przynajmniej się pośmiejecie, bo <laughs> zrobiłam tutaj taką niefajną rzecz, czyli zamiast mgiełki tej wzięłam oczywiście tę mgiełkę z wodą. Ja to jestem po prostu artystka. Wszystko, jeśli chodzi w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeszcze tam trochę Was tutaj przybliżę. No, taka pomyłka. I tak właśnie mój makijaż wygląda. I do zobaczenia. Trzymajcie się, buźki, cześć i pa pa.